Siema, z tej strony Barxxx. To jest news na temat pojazdów dwulufowych odnośnie prototypu jeden. Pojazd statystykami jakiś taki nie jest super, jak niektórzy mówią, że miał być O P czy tak dalej. A zaraz wam wyjaśnię, o co chodzi. Tu macie mniej więcej screeny tego pojazdu. No i zobaczmy jego statystyki. Popatrzcie na czas przeładowania trzynaście sekund. Podobnym dysponuje powiedzmy I S trzy i można go zbić do tam wartości. Oczywiście tu nie mamy jeszcze, jeszcze można coś koło jedenastu. Tak naprawdę można zbić, mając załogę. Pewnie po, przeładowanie przy B I A i tych wszystkich modułach to będzie jedenaście ileś tam. Oczywiście jak ktoś ma magazynek, to bierze często rację. No i powiedzmy, że plus minus przeładowanie tego pojazdu będzie jedenaście sekund. Ja tam dokładnie nie liczę. No ale to, co mnie najbardziej zdziwiło, to czas przy-, przygotowania do podwójnego strzału trzy przecinek pięć. I S trzy wali po, pomiędzy pociskami ma trzy sekundy przeładunku. Blokowanie zamka po strzale to siedem sekund. Czyli nawet jak mamy jedenaście sekund, to mam, musimy odczekać osiemnaście sekund, żeby wystrzelić. Jeżeli chcemy podwójnie wystrzelić, będziemy musieli czekać dwadzieścia jeden i pół. Więc to jest bardzo dużo, nie? No i czas pomiędzy poci-, kolejnym strzałem to aż pięć sekund. Czas celowania trzy przecinek pięć. I S trzy, gdzie, gdzie tu ma czas przy-, celowania? Też chyba ma bardzo podobny czas celowania. Kurde, teraz tego nie znajdę, a nie chcę przedłużać. Po prostu sobie zatrzymajcie, popatrzcie, jaki ma czas. Nie, ma jeszcze krótszy. dwa osiem osiem wyszło. No, celność zero przecinek czterdzieści cztery, bardzo duży czas przeładowania. Minus pięć stopnia, no to lipa. Pancerz chyba, no nawet, no lepszy nieco, ale zobaczymy w praktyce, jak to będzie dingać. I powiem wam szczerze, że obecne jego statystyki nie są jakieś super. Jego czas, no to będzie koszmar, jeżeli go wprowadzą takimi statystykami, to nie będzie dobre. Może będzie miał e, strzał bardzo mocny, no ale pamiętajcie, on ma tu dwie lufy. Popatrzcie, jest odstęp pomiędzy tymi lufami. Jak znacie WOTA, wystarczy troszeczkę na prawo i już strzał wam nie wchodzi.
Według mnie statystyki, jakie powinny sprawić, żeby ten pojazd w ogóle był grywalny, to czas przygotowania dajmy, nie wiem, dwie sekundy chociaż. Blokowanie zamka, no to choćby pięć sekund, a odstęp pomiędzy pociskami to dajmy chociaż czas celowania do trzech, żeby to miało jakiś sens. No ale to jest W G, to są statystyki wstępne. Pewnie się dużo zmieni, bo niestety ten pojazd jak na razie jest słaby. No i będzie dojony po prostu. Dobra, to by było na tyle. Cześć.